Siemano, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. Dzisiaj wyjątkowo bez kamerki. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, czy wolicie z kamerą, czy bez odcinki. No a my zaczynamy dzisiaj od skrzynki diamentowej, bo to ona będzie decydowała, jaki w tym odcinku mamy budżet. Możemy mieć 8 koła, możemy mieć 200 zł. No i będziemy mieć 200 zł, więc robimy challenge od 50 albo od 70 zł do kosy razy 4. Chociaż nawet razy 6, bo mamy 3 stówki i właśnie dzisiaj będziemy robić bitwy za 5 dyszek. Będziemy robić bitwy za 5 dyszek. Tak myślałem po prostu. Tak myślałem, że wylecą mi te dwie stówki, więc zaczynamy i będę robił bitwy za złotych 50. No i mamy 49,80 pierwsza bitwa na 3 graczy. Będę robił takie bitwy. Wy pamiętajcie, żeby oglądać odcinek do końca i najważniejsze, żeby używać kodu Esteban na G4Skinsie. Tutaj kod promocyjny. Ja teraz nie będę wchodził, bo wyjdę z bitwy, ale kod promocyjny Esteban albo pierwszy link w opisie również możecie sobie zakręcić dziennym bonusem co 20, co 24 godziny. No i zgarniać naprawdę fajne itemki, a gość trafił z Glocka za 72 zł. Factory New w skrzynce Glock. Okej, ale zobaczcie w ogóle, jakie dropy tu lecą. Tylko niestety nie dla mnie. Tylko niestety nie dla mnie. No jeszcze jest Mosby szansa, bo One Moment wiadomo, że jest tańsza. No okej, no to jest drogie, ale 20 zł jedynie. Ale zobaczcie, bitwa za 5 dych. I zobaczcie, jak potrafi oddać. I zgarnął to jednak bot chat. 227 zł. Tworzymy jeszcze jedną taką samą bitwę i lecimy dalej. Wy pamiętajcie, żeby oglądać odcinek do końca, żeby mieć łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić. Widzowie, jak będziecie mieli suba z dzwonem, to nie przegapicie żadnego odcinka. No ale czasami ten dzwoneczek w sumie też nie działa, ale nic was to nie kosztuje, dlatego dajcie dzwoneczek, subskrybujcie właśnie z dzwonem, żeby nic was nie ominęło. A jak już ma was coś ominąć, to wbijcie sobie na Discorda, bo tam zawsze powiadomienie macie o filmie, o streamie, o wszystkim. Na my na razie, no wychodzimy na prowadzenie, ale już niestety nie. Kurczę, fajne skrzynki dałem, naprawdę fajne skrzynki dałem i myślę, że zrobimy sobie jeszcze jedną taką bitwę. No bo tak jak widzicie, mamy te 3 stówki, robimy od 50 zł do kosy cały czas, no ale niestety tej bitwy znowu nie wygrywamy, więc tworzymy do 3 razy sztuka taką samą bitwę. Jak teraz nie odda, no to niestety trzeba będzie zmienić plan.
O! O! Mamy bitwę z użytkownikami. Dawno takiej bitwy nie miałem i to dwóch użytkowników wbiło. Buongiorno oraz White Phosphorus. No i on na razie prowadzi. Mamy Uspika, który warty jest te 13 zł zawsze. No ale Lucky Punch, ok, dla mnie Lucky Punch. Ale myślałem, że ten kałaszek droższy. Gadżet. To jest skrzynka, która potrafi rzucić i rzuca dla mnie 28 zł. Ładnie, naprawdę ładnie. Mosby, znowu dla mnie. No i wygraliśmy. No, tą bitwę udało się wygrać. To najważniejsze, do 3 razy sztuka, jak to mówią. I zgarniamy, chociaż jakiejś ogromnej puli nie ma, to razy 3 jest w sumie bardzo ładne. Jest bardzo ładne, razy 3, więc możemy zrobić kolejną bitwę za 5 dych. I zrobimy teraz od 45 do 5 dych i damy po prostu jedną skrzynię i będzie to skrzynka Dream za 48 zł na 4 graczy. Próbujemy. Też tak trzeba próbować. Dobrze, że tą bitwę udało mi się wygrać. O, mów mi Wojtek wbił, zobaczcie, cyk. Bardzo ładnie, że użytkownicy wbijają. Jest prawie druga w nocy, więc szacun, szacun dla tych ludzi. Wybaczcie też, jak gadam jakieś głupoty, no ale tak jak mówię, jest druga w nocy. No i zgarniamy tą bitwę, no nie jest to jakiś duży profit, ale druga bitwa z rzędu zgarnięta, to najważniejsze. Robimy znowu taką samą bitwę, cyk. No i mamy, czekajcie, bo zaraz tu ten kałaszek się powinien pojawić. Okej, sprzedajemy to i zobaczcie, mamy cały czas 3 stówki. Cały czas 3 stówki mamy, więc jest w porządku. Czy z jednej bitwy uda się zrobić kosę? Zobaczymy, mam nadzieję. Dream niestety nie tym razem dla mnie, do 3 razy sztuka znowu. Robimy taką bitwę, przywołujemy boty. No i co? Też nie będzie to długi odcinek. Myślę, że z 5 dych jest szansa zrobić kosę. Jest na pewno szansa zrobić kosę, ale to trzeba grać z głową. Pamiętajcie o tym, żeby też się nie podpalać, żeby nie ryzykować. Jak macie fajny profit, to lepiej wypłacić. A my zgarniamy znowu tą bitwę. 165 zł z 48. No i powiem Wam tak, zobaczcie, miałem 3 stówki na początku, a w tym momencie już mamy naprawdę fajny budżet, bo zaraz ten kałaszek nam się tu pojawi, sprzedamy go i mamy, uwaga, 400 zł. I w tym momencie robimy all-ina. No wiadomo, że nie jest to od 5 dych, ale damy sobie po prostu do 60, coś takiego sobie zrobimy. Ocean Dream, Melody, Robo, Sfert, Smart Move i Rich. I jeszcze jedna, nie, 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 nie stać mnie, to jeszcze jeden taki, no i lecimy. Na 4 graczy. Jak to się uda wygrać, no to na pewno będziemy zarobieni. Trzymajcie kciuki, widzowie. Ten odcinek troszkę chaotyczny, no bo tak naprawdę nie wiedziałem, co mi skrzynka bonusowa da, ale zawsze to jest coś, co dostajemy za darmo. Jest BotChat, jest Arnold, jest Jerry. Jak to by się udało wygrać, byłoby naprawdę zajebiście. Trzymajcie kciuki. Pierwsza skrzynia, no i uwaga, 63 zł tutaj dla Jerry'ego.
Melody dla bota Chada 95 zł, Arnold 70. No i Robo. Robo to była nadzieja i zobaczcie, 223 zł dostaje. No nie no, Sfert dla Jerego. No i co? Smart Move. Okej, nie wiem, ile to jest warte. 33 zł, 150 TMK. No nie, no tu już niestety nie mamy szans. Stuwa, takie MP7. Underdoga bym wygrał, jakby był. No niestety. Niestety, ale tak jak widzicie, w ogóle jaka pula zajebista. 1100 zł. Cóż, okej, uważam, że z 5 dych na pewno jest szansa coś zgarnąć. Nam się dzisiaj nie udało, ale ja Wam dziękuję za oglądanie. No i na razie.